Cześć, z tej strony Krezly z kolejnego odcinka na tym kanale, a dzisiaj zajmiemy się tworzeniem self-roli, inaczej autoroli na waszym serwerze Discord. Myślę, że odcinek wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale i przechodzimy do odcinka. A więc po pierwsze, myślę, że dzisiaj zajmiemy się botami takimi jak ProBot, Mee6 i CarlBot, więc zaczynajmy. Po pierwsze wchodzicie sobie w waszą przeglądarkę i wpisujecie, załóżmy, że zacznijmy od Mee6. Wchodzicie w pierwszy link, Add to Discord, szukacie oczywiście, jak się załadują serwery, szukacie waszego serwera, u nas to będzie ten. Następnie kontynuuj, autoryzuj, przechodzicie przez weryfikację. Jak już przejdziecie, jesteście w panelu, jak widzicie, i czekacie po prostu, aż wam się tutaj wszystko załaduje. No i tak jak to w Mee6, kiedy dodacie bota na serwer, przychodzi takie coś, taka wiadomość automatyczna, co najlepiej opisuje wasze community, społeczność. Wybieracie, jak nie, to skipujecie. I tutaj szukacie takiego czegoś jak Reaction Roles. Jak widzicie, jest i dajecie Active Reaction Roles. Musicie mieć po prostu tą niebieską tutaj kropeczkę. I wchodzicie tutaj, klikacie w New Reaction. I jak widzicie, jesteśmy już w panelu tworzenia. Po pierwsze utwórzmy sobie kanał, załóżmy rolę. I stwórzmy takich kilka obojętnie jakich ról po prostu, żebyśmy mieli. Przykładowo stwórzmy sobie rolę 1, rolę 2, rolę 3 i coś w tym stylu. Wchodzimy, wybieramy kanał rolę i tak, mamy wiadomość. Akurat to będzie wiadomość embed. I tak, wybieracie sobie, tutaj mieliście napisane na przykład na początku, no, zareaguj na tą wiadomość, aby dostać rolę, no to my dajmy sobie, załóżmy, kliknij w reakcję. Coś w tym stylu. I tak, tu mamy tytuł. No to tytuł to na przykład będzie ranga, obojętnie tu wiecie wszystko, co chcecie. A tu na przykład wybierz rangi. Wiadomo, możecie sobie dać zdjęcia, emotki, wszystko, co chcecie. Ale my to miniemy, bo nam to nie jest potrzebne. Jak widzicie, tutaj macie do emotek, tu macie do zdjęć, więc co chcecie i jak chcecie. Dalej wybieramy sobie, jak chcemy, aby ta wiadomość autorola wyglądała. To damy sobie najpierw przez rolę, to przykładowo emotka, coś w tym stylu. Następnie wybieramy tutaj rolę, no to ta. I dajemy jedną. No i oczywiście zezwalamy, aby członkowie mogli sobie wybierać wiele. Więc zostawiamy. I tak, mamy reaction mode. My sobie dajemy default, bo ten default jest po prostu taki podstawowy i najlepszy według mnie. On zawsze jest tym typowym takim, klikniecie po prostu już to, wiecie, automatycznie też macie. Ten wyraz możecie sobie po prostu dać, ale jak wam tutaj pisze remove roles when your members first click on a reaction, give them back when they click again. Więc jak chcecie, możecie, jeżeli nie, nie musicie, wybieracie, ale my sobie zostawimy po prostu default. Jak coś takiego macie, dajcie publish.
Czekacie, jest. Wchodzicie tutaj, jak widzicie, mamy. I to, co napisaliśmy, to jest. Jak sobie wejdziecie tutaj, to dostaliście rangę 1. No akurat my ją sobie usuwamy. I teraz wchodzimy jeszcze raz, bo chcę pokazać przycisk inny tryb tego, czyli przycisk. Klikacie sobie w button i następnie macie takie coś, że no wiadomo, jeżeli zmienicie sobie z emoji na przycisk, no to stracicie wszystkie te reakcje. No oczywiście dajmy tak. No i tutaj mamy nasz przycisk. Możemy napisać po prostu inaczej, na przykład przycisk. Kolor wybieram coś w tym stylu, emotkę. Możemy sobie wybrać coś takiego i wybrać rolę. No to załóżmy teraz wybierzemy dwójkę. No i to sobie zostawiacie. Nie musicie, możecie. Możecie dodać, wiadomo, jakiś, ale no wystarczy ten jeden. No i następnie save. Wiadomo, wszystko możecie nadal zmieniać. Wchodzimy i mamy na przycisk. I teraz wam pokazuję takie coś. Jak dostaliście, dostaliśmy. Jak sobie odklikniemy, no to remove, wiadomo, odebrało, odebrało wam. I ostatnia opcja, jeżeli chodzi o to, no zrobimy sobie, to sobie usuniemy po prostu, żeby nam to nie przeszkadzało. Takie opcje można powiedzieć, to jest jeżeli chodzi już o takie opcje, na przykład wybierz opcję. No i tak, tutaj mamy opcję. No to dajemy sobie na przykład select role 2, emotka, coś w tym stylu. I na przykład dwójka, bo damy sobie tą dwójkę. Opis, na przykład ranga. Jak już takie coś macie, zapisujecie, wchodzicie tutaj. Jak widzicie, mamy do wyboru. Akurat daliśmy, że ranga to 2. Czekacie, bo on się ładuje i dostaliśmy tą rangę. Jak widzicie, mamy. Wiadomo, jak sobie odklikacie, usuwa. Usunęło, usunęło. Jeżeli chodzi o te autorole, tutaj to jest tak naprawdę wszystko. Więc przejdźmy sobie teraz do ProBota. Wpisujecie ProBot, następnie pierwsza strona. Teraz możecie sobie dać dodaj bota na serwer. Tutaj jak macie tak naprawdę dużo tych, no możecie mieć dużo, możecie mieć mniej. Wybieracie wasz serwer. Zostawiacie sobie to wszystko, autoryzuj. No, oczywiście przechodzicie przez weryfikację, jak to zawsze. No i czekacie, jak będziecie w panelu, jak widzicie jesteście, to sobie tutaj zniżacie na dół, żebyście widzieli zapisywanie, bo to jest taka reklama tam. I teraz tak, na początku może pisać ten serwer wymaga konfiguracji, to jest tak naprawdę taki błąd od nich. Musicie sobie odświeżać, aż wam po prostu zadziała. I w końcu wam to po prostu zadziała. Więc sobie odświeżacie. Jak widzicie jesteśmy, zadziała. No jak już tutaj jesteście, jak widzicie tutaj macie rolę z reakcją. No tutaj wiadomo, macie tę funkcję z beta i wymaga umieszczenia wiadomości osadzonej w embed. Najpierw właśnie wchodzicie tu i tworzycie sobie wiadomość embed. Więc dajcie stwórz embed, czekacie aż ma załaduje i jesteście. To dajmy sobie nazwę na to ranga po prostu. Treść wiadomości, na przykład wybieranie albo wybierz rangę.
Jak widzicie, tu mamy pokazane, jak to wygląda. Wiadomo, możecie sobie znowu tutaj wszystko ustawić. Na przykład tytuł damy rangi, opis, wybierz. Jak mamy takie coś, możecie sobie dać inne rzeczy, nie musicie. Kolor możecie sobie wybrać, załóżmy coś w tym stylu. Wysyłacie, u nas będzie też role znowu. Aha, musimy właśnie jeszcze to sobie zapisać, żeby to po prostu wszystko zadziałało. Jak widzicie, udało się, piszę. Jak widzicie, przyszła nam tutaj wiadomość. Jak już nam przyszła, to teraz wchodzicie znowu sobie tutaj, dodaj wiadomość, wchodzicie i tak, wybierz emot. Wybieramy ten, który wcześniej zrobiliśmy i wybieramy ten kanał, który to wysłaliśmy. Wiadomo, piszę wszystko, więc wiadomo, będziecie wiedzieć, od kiedy to jest tak naprawdę. Limit ról dla użytkownika. Możecie sobie wybrać albo dać nieskończoność. My dajemy nieskończoność. I typ ról do samoprzydzielenia. Dajemy na początek przycisk. Dodaj przycisk, kolor. Załóżmy zielony. Wybierz rolę. Tu musicie sobie wybrać rolę, którą wam pokażę. Akurat nie wiem, czemu nie pokazuję żadnych. Musimy chyba sobie odświeżyć, bo tak naprawdę nie wiem, czemu nie pokazuję tych rang. Albo stwórzmy sobie jeszcze jakąś, na przykład ranga. Zapisujemy zmiany, wchodzimy tutaj. No i ją mamy, więc sobie ją damy. I następnie typ reakcji. Typ reakcji mamy trzy. Przełącz, nadaj, odbierz. Przełącz według mnie jest najbardziej taki podstawowy i tak naprawdę mi też go zalecam, więc sobie zostawcie. Możecie dać nadaj, jak widzicie, piszę wam każdy jaki jest, jakie ma swoje zalety, więc sobie wybieracie. I na końcu rodzaje powiadomień. No to albo dajecie powiadomienie i wam będzie przychodziło albo na wiadomość prywatną, albo na kanale, ale to będzie tylko wiadomość tylko widoczna dla was. Że dało wam jakąś rangę, zabraliście, a po prostu jeżeli coś stworzycie, albo edytujecie coś z tymi rangami, to wiadomość taką. Dajmy sobie, zapiszmy zmiany. Czekacie, zapisało, macie. Czasami może nie zadziałać, właśnie tak jak teraz, no ale jak widzicie działa i ranga, dostaliśmy to. Jak sobie wiadomo odklikacie, no to zabrało, jak widzicie to pokazuje, tylko my widzimy tą wiadomość. Więc teraz możemy sobie zrobić z kolejną opcją, to sobie usuniemy. Teraz dodajemy opcję. No to przykładowo mamy już opcję akurat. No i emotkę, coś w tym stylu, tytuł opcji, na przykład ranga, opis opcji, wybierz rangę, wiadomo, wy sobie piszecie co chcecie i jak chcecie. I rolę, no to u nas będzie ta ranga, zapisujemy zmiany.
Kiedy już zapiszemy, nie widzicie, mamy coś w tym stylu. Klikamy w ranga, dostaliśmy. Mamy, mamy. Wychodzimy, usuwa. I sobie usuwamy, jeżeli już tego nie chcemy, i wybieramy ostatnią, czyli reakcję. No to wybieramy emotikonę, załóżmy coś w tym stylu. Możemy sobie wybrać jeszcze inną. Musimy sobie zapisać zmiany, bo czasami, jeżeli wchodzi się w te emotikony, to czasami to tak czasami, można powiedzieć, zacina i nie chcę się pokazać rangi. Czekacie. Mamy ranga. Wejdziemy sobie jeszcze w ustawienia, w rolę probota. Musimy po prostu dać wyżej. Dajmy sobie go tutaj. Wchodzimy znowu tu. Jak dacie sobie probota wyżej, powinno wam tam to już pokazać te rangi. Ja nie odświeżyłem, więc dlatego nie pokazuję, więc sobie to po prostu usuńmy. Zostawmy jedno, zapiszmy. Czekacie. Zapisało, jak widzicie, macie do wyboru. Akurat mi to tamto zostawiło. <laughs> Nie wiem czemu, bo wybraliśmy tylko jedno. Ale jak wiadomo, sobie klikniecie w to, to jak widzicie dostaliśmy rangę. Jak widzicie tutaj napisało nam, że dostaliśmy ją. Więc ją mamy. Jeżeli chodzi o probota, można powiedzieć, że to jest wszystko. Tak jak mówiłem, zalecam sobie dać go wyżej, bo dlatego nie widziało tych rang tak naprawdę, bo je stworzyliśmy wcześniej, więc zalecam sobie dać probotę po prostu wyżej niż tą resztę i na pewno potem już powinno to zadziałać. Więc teraz przejdziemy do ostatniego bota, czyli CarlBot. Więc wpisujecie sobie CarlBot, następnie wchodzicie w dashboard, manage, szukacie waszego serwera, u nas to jest tutaj, kontynuuj, autoryzuj, przechodzicie przez weryfikację i tak naprawdę przeszliście. My tak naprawdę w panelu nic nie robimy, tylko wchodzimy na nasz serwer. Wiadomo, w lobby pojawił się. Stwórzmy sobie jakiś kanał ogólny. I w tym na kanale ogólnym wpisujecie sobie RR set up. I teraz tak, on się pyta, na jakim kanale chcecie, aby to coś było. No to my sobie dajemy na kanale role. Następnie tu przyszło jeszcze coś innego dosłownie. Tu przyszło z probota akurat, bo on myśli, że my piszemy do niego, więc on tu nam przypomniał o slash komendach, ale akurat to jest nieważne kompletnie. I teraz tak, nas interesuje to. Wybieramy tytuł i opis tej wiadomości. No to na przykład wybierz rangę i u nas to będzie ranga po prostu. Teraz możecie sobie dać kolor. Jeżeli chcecie sobie dać jakiś kolor, wchodzicie tu w rolę, tworzenie ról i widzicie, macie tutaj ten własny kolor i po prostu sobie to kopiujecie. Jak sobie to skopiujecie, to wychodzicie stąd, resetujecie to, żeby wam tutaj nic nie zapisywało i wklejacie. Akurat my nie dajemy nic, jeżeli nic nie dajecie, wpisujecie none. Jak już sobie to wpiszecie, teraz po prostu wybieracie emotkę, jaka chcecie, by obok tej rangi była, na przykład coś w tym stylu i musicie spingować sobie tą waszą rangę. U nas będzie to, dajemy coś takiego.
I teraz piszę, akurat zapowiem, ranga jest wyżej niż ranga CarlBota. Jak widzicie, jest wyżej po prostu, więc musicie sobie dać CarlBota powyżej, żeby wam to zadziałało. No jeżeli wam teraz, jak piszecie, bo często tak z CarlBotem jest, nie zadziała, to musicie sobie od nowa wpisać. Jak widzicie, no tak naprawdę teraz nie pokazuje nic, więc po prostu musicie sobie od nowa wpisać. Bo normalnie tutaj macie emotkę. Więc wpisujecie sobie RR setup jeszcze raz, bo tak naprawdę pokazałem, żebyście mieli pokazane, jak to wygląda, żebyście wiedzieli, co potem zrobić. Następnie znowu wpisujemy to samo, czyli wybierz rangę, wpisujemy na przykład sobie ranga. Następnie kolor pomijamy, wpisujemy none. Klikamy sobie tutaj, wybieramy tę emotkę, no i pingujemy rangę. I jak widzicie, ta emotka się teraz pojawiła, wpisujecie sobie done. Jak widzicie, macie, klikacie sobie w to i ta ranga wam się automatycznie pojawia. Jeżeli chodzi o rangi autorole, inaczej self-role, to to jest tyle. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!